Run, Geralt, run! Okej, trzecia kapliczka. I kolejne. No, Geralt! Wiedziałem. No. Zachciało ci się plądrować, Geralt. Małpka. Reaper by się ucieszył. O, krowie mleko. Geralt będzie duży. <laughs> I czwarta kapliczka. I kolejne psie demony. Oczywiście. Może nie powinienem ich wkładać. O rany Boga! A czym ty jest? Cool! Skubańcu! Gij! Jeszcze tego mi brakowało. O, jest! Nie możemy wziąć jego krwi, niestety. Bo nie wiemy nic o kulach. Trzeba się tutaj uczyć, niestety. Nie zaraz. Nie, nie możemy brać krwi kula. Ale trzeba się uzdrowić. Jaskółki zużywać nie będę. Czemu wcześniej o tym nie pomyślałem? Ile? 9 minut, okej. Powinno wystarczyć na razie. Dawaj! Let's go! No.
Przepraszam za te głupie odzywki z tym let's go. Ale przypomniałem się coś. I bierzemy kiełbestii z psa. Coś słabo się leczysz, Geralt. Może jagodę? Jezu. O, o. No, okej. Giń psie. Nic nie mam do psów, ja kocham psy. Tak naprawdę to się nie dziwię, że te psy wychodzą z siebie. Pewnie pod wpływem jakiegoś czaru i ich tak chętnie zabijają ludzi. Niektórzy są takimi okrutnikami w tym świecie. Chatka wiedźmy. Tu jest wiedźma? Abigail. A to jej mamy oddać łby. Ale to potem. O, wow. Co to było?
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma! A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma! A!
Okej. Wejdźmy. Cholera, no. Myślałem, że dostaniemy coś. Gdzie to jest? O. Przewijam powoli.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
Ej, no ale... Aaaa, muszę z tobą pogadać. Wstawaj!
Czego chcesz?
O, możemy się zdrzemnąć. Towary, pokaż towary. Jest, tu to pielce.
Bargetsach. Nie chcę bargetsu. Psy, wilki. A kule, ja potrzebuję o kulach też. Co to jest? A nie chcę utopców odstraszać. Kurde, musimy trochę więcej zagrać. W kości oczywiście. Możemy proch sprzedać. Pogadajmy o tych łbach.
Czego chcesz?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
Ile kasy mamy? 222, okej. Daliśmy jej 10 czaszek, więc możemy dać jej... Aha! Dużo kosztują te czaszki. A, bo to nie to samo jest. A może ona ma tego rebisa? Rebis. Jest! Jest! 30 za sztukę? Straszne rzeczy dzieją się w tym Wiedźminie. Ej, potrzebuję tego. I kupimy książkę na utopce i od razu przeczytamy. No, a tutaj nie ma co przewijać. Jest! A, i wyśpimy się.
Czego chcesz?
Alchemia. Daje nam jeden brązowy talent. Więc bardzo warto zrobić ten eliksir. A, możemy tu przełączyć ten. Dostrojenie medalionu. Ja wolę go na potwory. Nie, nie. Zaraz. Nie wszystkie mamy... O cholera. Czy zadanie nam... Mam nadzieję, że zadanie jest wciąż aktualne tak jak jest. I wypijmy miksturę.
Nie będę tego nosić, wolę sprzedawać wartościowe rzeczy. Okej, chyba wszystko. Miejmy nadzieję, że wciąż jest aktualne zadanie, żeby zapalić tę jedną kapliczkę tylko. Tak. O, o. Nie, nie tego! Cholera, właśnie trząsła się główka medalionu. I koniec walki, już się nie trzęsie. Nie, X. O. Im więcej głów, tym więcej orenów.
Nie, nie mam dla ciebie zlecenia.
Aha. Zaraz, co to ma być? Deszcz Wow! Deszcz pada tylko nad jej domem? To się nazywa magia. Chciałbym coś takiego potrafić. I ostatnia kapliczka. I odkryliśmy w końcu końcówkę tutaj. Nie spieszysz się, Geralt? A to jest bardzo ważne, żebyś się spieszył. Co się stało? Zniknęły? Naprawdę? No, przestał wibrować nawet medalion. Ogień zadziałał? Niebywałe. Ale przejdźmy się dalej. Chociaż nie. Na razie wróćmy. Nie możemy rozdać na razie tych punktów. Nie. A tam co jest? Krypta. Nie, do krypty na razie nie chcemy. W końcu nie umiemy nic o ghulach.
Oj, czeka nas długa podróż. Chyba że jednak można tędy. Nie, nie będę sprawdzać. O, a tam widzę ghula. A, cholera, jeszcze ten pies. O cholera. Szybko pij, Geralt. Nic.
Świeże groby. Przez tę wioskę najwyraźniej przeszła niedawno zaraza.
Super. To jeszcze nie koniec. Czyli jednak ogień nie zadziałał. O, tam nasz łowczy siedzi. Może poczekajmy do rana. To 6 godzin. Mamy jeden punkt. Srebrnego nie mamy. Arda nie chce mi się ulepszać. Niech będzie. Ten co tak uciekał?